Witam, jestem Mistafar, a to jest czwarty odcinek Zagrajmy w Minecraft. Jak ostat-, w ostatnim odcinku przeszliśmy przez śnieg, to teraz trafiliśmy na pustynię. No i musimy... A, jest noc. Szukamy dalej miejsca. <clears throat> Zbieramy to, co potrzebne. Aha, od razu też powiem, mamy problem z myszką, trochę mi się zepsuła. No i ciężko będę rozwalać klocki. Będzie mi się tam czasem psuć, zacinać w ogóle. No. Tu jest creeper, tu jest kości gdzieś. Dobra. Do creepera nie będziemy podchodzić. Okej. Czyli z tamtąd przyszliśmy, to teraz idziemy tam. Ah. Cztery odcinki minęły, dalej nie mam mi-, Co to? What the fuck? Kurde. Pięć creeperów w jednym miejscu. Spoko. Jeszcze trochę się popatrzymy i... Dobra. Nigdy jeszcze nie widziałem pięciu creeperów w jednym miejscu. A, kaktusa mamy. Dobra. Lawa. Ach, jedzenie. Brakuje. Na razie nie mam czym, znaczy gdzie upiec. Nie będę się zatrzymywać nigdzie.
Eee, co? Wow! Kur... Ach. Co to ma być? What the fuck? Pierdziele. Ja nie mogę. Kurde. Nie wiem, co powiedzieć. Uff. No nie. Kurde, no nie. Straciłem wszystko, co miałem. Oj, oj. Ja nie mogę. Kurde, jaki ja głupi. Po co biegłem? Dobra. Jedyne wyjście, co mi zostało, to... Ech. No zacząć od nowa. Nie pozbieram się po tym. Jak wpadłem tam. Od, od teraz będę patrzeć pod nogi ciągle. Nie, no ja nie mogę. Tyle przeszliśmy. Wszystko na marne. Hmm. <laughs> No nie wiem, co powiedzieć. W ogóle nie wiem, gdzie mam iść teraz. Co mam zrobić? Właśnie. Muszę zacząć od nowa wszystko. Kurczę.
Dobra. Szybko. Już wiem, co zrobię. <clears throat> Kurde, no. Ostatni raz idziemy podróżować. Jeśli nam nic w, w tym... W następnym odcinku, jeśli nic nie znajdziemy, to tam, gdzie będziemy, to zaczniemy robić dom. Tu już nie ma sensu takie chodzenie ciągle. Tam już nie idę. Nie ma. Kurczę, no, no nie ma sensu. To jest ostatni odcinek, w którym będę szukać domu. Myślę, że więcej już nie padnę. Nie chciałbym. Jeszcze trochę będziemy chodzić. Dobra. Wiem już, co zrobię. Tak mniej więcej. Żebym znowu gdzieś nie umarł. Trochę krótki będzie ten odcinek. Zrobimy tak. Hmm. Zrobię tak. Zrobię sobie statek. I w kolejnym odcinku popłynę przez... Nie wiem, czy to jezioro będzie. Nie widzę tam dalej. Przez tą wodę. Przepłynę tam dalej. Jeśli już nic nie znajdę, no to zatrzymam się w miejscu jednym. Najlepiej gdzieś na płaskim terenie albo na wzgórzach. Gdzieś. Zatrzymam się i zacznę budować w końcu dom.
Więc to byłoby na tyle. Cześć wszystkim i zapraszam do oglądania kolejnego odcinku. Cześć!